Szanowni Państwo, krótki filmik związany z horoskopem, jak co tydzień, w pigułce tym razem co trzy horoskopy. I tym razem też jeszcze dodałam jeszcze zdrowie dla Państwa, bo jak co, to najlepsze musi być zdrowie, a tu wiadomo, możemy sobie jakoś troszeczkę wspomóc kartami. Jeśli chodzi tutaj o koziorożca, to ja już tasuję na niego na finanse. Zobaczymy, co od 15 do 21, ale z przeciągnięciem maja do następnego tygodnia może się wydarzyć. Koziorożec w tym tygodniu na finanse. Koziorożec musi uważać na finanse w tym tygodniu. Przyjdą, przyjdą, popracujemy, przyjdą, mamy dobrą pracę, wygląda na to, że dobra praca, jeśli chodzi o koziorożca, może być zadowolony tym razem. Tu wygląda na to, że w związku z pracą jak najbardziej dobre karty i jak najbardziej dobre stanowisko, dobra płaca, to tu się koziorożec nie musi obawiać. Też wygląda na to, że jeśli mamy jakieś trudności w związku z jakimiś kobietami, z jakimś mężczyzną, tu w związku z pracą czy z współpracownikami, to tu jest jedna kobieta, która jakby nie lubi nas, nie chce się jakby do nas dobrze nastawić, więc, ale inni tu wygląda na to, że jak najbardziej, że są dobrze dla nas <clears throat> sprzyjający, tak, dobrzy, nie trzeba się o nich martwić, nie? Więc tylko jedna kobieta tutaj jakby psuje to wszystko. A tak ogólnie bardzo ładna praca. Jeśli chodzi o jakiekolwiek zmiany u koziorożca, jakaś mobilizacja, to wygląda na to, że na razie to, co koziorożec właśnie osiągnął w swoim życiu lub to, co jakby idzie w tą stronę, która jakby już jest dobrą pracą, dobrymi finansami, tak? Tylko jeszcze w gronie może się znaleźć jeszcze jakiś intruz, który nam może zaszkodzić też, tak? To też tutaj możemy to też tak ująć. I żeby wytrwać po prostu tam, no to jak najbardziej jest wskazane to, ponieważ tam jest tylko jakaś jedna osoba, która jakby jest w tym wszystkim powiązana, nie? Ok, zobaczymy. Coś tutaj się bardzo ciemno zrobiło. Ja może zapalę światło. O, lepiej, właśnie. Ciemno jest. O, jak dobrze. No, od razu powinnam to zrobić. Dobra, to co? To dla koziorożca na miłość. W związku z miłością. Jak to się powiedzie?
I tu w miłości troszeczkę trudności już widzę na pierwszy rzut karty. Trudności związane ze sobą, z tym, co my oczekujemy od kogoś innego, ale właśnie w partnerstwie. Że tu jakoś się niekoniecznie, no niekoniecznie tu kobieta może być lub mężczyzna z tego zadowoleni, ale tu wygląda na to, że nic nie zmienią, ponieważ tak już to zostanie i no albo z tego, tą szansę wykorzystać, jeśli się już znamy tak długo, jesteśmy razem ze sobą, żeby jakby ten czas lepiej spożyć, lepiej przetworzyć, lub lepiej się poczuć, niekoniecznie się smucić, bo po co, bo i tak nic się innego nie wydarzy nowego, także nie zmieni się nic, więc lepiej jakby się nastawić na to wszystko z pozytywem, ponieważ to wygląda na to, że koziorożec jakby też się cieszy ze swojej pracy, ze swoich finansów, że tu jest dobrze, że tu jest jakby w drugą stronę znowu u koziorożca satysfakcja i sukces, nie? Więc czerpać z tego więcej energii, a w związku z partnerstwem bardziej jakby to rozwinąć, starać się coś poprawić, nie? I żyć życiem, dopóki ono jeszcze jest, a nie tracić czas na jakieś tam konflikty, czy jakby no, zarzucanie sobie, czy tam nawet bycie złym na to, że tak jest, a tak się nic nie zmieni, nie? A jeśli chodzi tutaj o mężczyznę, który bardziej się tylko spotykał z nami na bazie przyjacielskiej, bazie otwartej, tak, tylko się spotykał, to tu wygląda na to, że coś się zadziało u niego, że on już od tego wszystkiego będzie stronił, że niekoniecznie będzie miał czas, że nie będzie chciał, nie? Że ta znajomość nie przetrwa, nie? Okej, a zobaczymy, jak to ze zdrowiem u koziorożca. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu koziorożec może się poczuć nawet i źle, albo nie, tu wychodzi na to, że koziorożec jakby będzie miał trudności, jakieś problemy, tak? Ale wygląda na to, że ta choroba jest już u nas, że ona się jakby nie już na razie, no może nie dla każdego koziorożca, no ale jakąś tą chorobę tutaj nosi ze sobą koziorożec i to ta choroba jest, tak, ale że my się jakby tutaj bardziej koncentrujemy właśnie na lekarzach, na wydawaniu pieniędzy na te lekarze i może myślimy, że w związku z tym jakby z tymi pieniędzmi damy, jakby poradzimy, że im więcej pieniędzy wydamy na chorobę, to tym lepiej się to ułoży, a tu ta choroba dalej jest, nie? Chyba że w drugą stronę, że nie mamy pieniędzy i jakby nie możemy zaradzić właśnie w związku z finansami, nie?
A że ta choroba jakby zostanie. Rada dla nas tu otworzyć się na radość, na empatię, pracować nad tym wszystkim, zaczerpnąć jakichś kontaktów u rodziny, u znajomych. Tu wygląda na to, że oni pomogą, że oni będą mieli jakiś właśnie sposób na pomoc, bo tu bardzo ładna karta jest, to jest rada od kart, żeby to zrobić, nie? Okej, <clears throat> zobaczymy, jak to na wodnika tym razem w związku z finansami. <clears throat> Ok, finanse u wodnika. U wodnika na razie finanse słabe, wygląda na to, że trudności w związku ze zmianami jakimiś, w związku ze zmianą domu też, w związku z jakimiś wyjazdami, w związku z trudności z blokady powiązane właśnie też jakby z jakąś kobietą tutaj, ta kobieta jakby będzie nam przeszkadzała we wszystkim. Też możemy dokonać jakiejś złej decyzji. Wygląda na to jednak, że praca tu w związku z pracą i zmianą jest dobra karta, że ktoś nam właśnie w tym wszystkim pomoże, że jest jakiś mężczyzna, który tutaj nam w tym wszystkim pomoże. Ten mężczyzna może być też związany z naszą miłością, z uczuciem, jakiś właśnie brat, stary przyjaciel, czy nawet i stara miłość, nie? I tu wygląda na to, że od szczęścia związanego właśnie z którego mieliśmy do tej pory, od tego się odwracamy, bo to jest jakby nasze szczęście. Nie chcemy już pomocy, nie chcemy jakby, żeby się coś zmieniło, a szkoda, bo wygląda na to, że może by było lepiej, jeśli byśmy dalej kontynuowali to, co nas jakby satysfakcjonuje i to na przykład może niekoniecznie satysfakcjonuje, ale też i przynosi finanse, przynosi pieniądze, nie? Od tego się odwracamy, może już jesteśmy wygaszeni, już może już mamy jakiś burnout, nie? Z pracy, czy już się znudziliśmy też pracą, bo wodnik też się nudzi pracą. Także to szkoda, bo tu jest, wygląda na to, że to jest dobra karta, że to możemy jakby dalej kontynuować i jest fajnie, ale my jakby nie mamy siły i się tego odwracamy. Jeśli chodzi o miłość, to tutaj wygląda na to, że w związku z miłością trudności, problemy powiązane z jakimś mężczyzną, też jakaś trzecia, jakaś druga osoba jest w związku. Na pewno jestem tego pewna, tutaj wygląda na to, że są zdrady też, konflikt też, tak, jakiś tutaj wychodzi, ale to wygląda na to, że od mężczyzny, tak.
A powiązane tutaj z pracą wygląda na to, że są jacyś mężczyźni, ale wygląda na to, że ci mężczyźni pozostaną tylko na bazie koleżeńskiej, tak? Także żadnej miłości, może być tak nawet, że jesteśmy zdradzane, że ktoś nie przychodzi, nie przyjedzie, że no po prostu, że nie wyjdzie ten związek, nie wyjdą relacje, nie wyjdzie nic, nie? A jeśli chodzi tutaj o jakąś koleżankę, która jest jakby pomocna, która chciałaby pomóc, to wygląda na to, że to zostanie na bazie przyjacielskiej. Też może być w związku z tą, że ta koleżanka, ona jest starą panną na przykład, albo mieszka z matką, nie? To tu wygląda na to, że miłość nie wyjdzie, nie? Ok, zobaczymy, jak tam ze zdrowiem u wodnika. Jeśli chodzi o zdrowie u wodnika, to wygląda na to, że to zdrowie nawet pasuje u wodnika, że coś się poprawi, że się coś powiedzie, ale też wodnik musi uważać lub jeśli chce zajść w ciążę, to owszem, jak najbardziej jest to możliwe u wodnika w tym tygodniu. Bardzo ładna karta, bardzo fajne powiązanie właśnie z tym, jeśli chcemy mieć dziecko, to jak najbardziej tutaj wychodzi bardzo dobra karta. No i co dalej? Jeśli chodzi tutaj generalnie o kartę rady w związku ze zdrowiem dla wodnika, to może być tak, że wodnik jakby u wodnika jest to, że jeśli on nie ma pracy, nie ma finansów, nie ma miłości, to jest nieszczęśliwy, ale wygląda na to, że to wszystko przyjdzie, tylko musi się zmobilizować, jak to wodnik, ale myśleć w pierwszej kolejności o sobie, nie? O sobie myśli, tak czy inaczej wodnik zawsze myśli w pierwszej kolejności o sobie, ale tym razem faktycznie tak się może stać, nie? Że z jednej strony może blokować albo partner, albo właśnie wodnik, nie? Okej. A zobaczymy, co tam dla kochanych rybek w finansach i w pracy. Jak to u nich się potoczy. U ryb dużo się będzie działo, dużo kontaktów, też troszeczkę blokad, trudności, ale wygląda na to, że ryby dobrze idą, dobrze idą i dobrze dojdą. Wygląda na to, że tutaj z tego wyjdą finanse jak najbardziej. Wygląda na to też, że też jakaś tutaj kobieta wygląda na to, że większe finanse zarabia lub zarobi niż mężczyzna.
Jeśli chodzi tutaj ogólnie o jakiś interes związany albo jakąś nową pracę związaną z jakąś kobietą, która chce nam pomóc, to wygląda na to, że tu uwaga, bo fajnie się może ułożyć, fajnie może być, fajna praca może z tego wyjść, tylko że tu trudności mogą być z szefem. To jakby tutaj trzeba by było przeanalizować, bo jednak wygląda na to u ryb, że jakiekolwiek zmiany teraz byłyby niekoniecznie dobre dla nich, nie? Że na razie muszą zostawić tak jak jest, bo albo z szefem, który następny zostanie, naszym szefem zostanie, to z nim trudności, albo ogólnie, że to może być, że to jest chwilowe, że tam jest koleżanka, że są dobrzy ludzie, że dobrze pracują, to jakby nie zmieniajmy, bo to niekoniecznie też może być dla nas dobre, nie? Że to wygląda to, że z szefem niekoniecznie dobre karty, ale z jakąś tutaj koleżanką, z jakąś dobrą osobą, która chce nam pomóc jak najbardziej, nie? Dobra, zobaczymy, co tam dla ryb jeszcze. Rybki. I na tym będziemy już kończyć. Jeśli chodzi o ryby, o ich samopoczucie, to tutaj wygląda na to, że ryby będą się dobrze czuły, że wygląda na to, że samopoczucie będzie im sprzyjać. Też wygląda na to, że i finanse, i ogólny dobry stan zdrowia. Także jeśli cokolwiek mamy jakieś dolegliwości, to tutaj karta rady jest, żeby popracować samemu nad sobą, żeby jakby zastanowić się, co jest przyczyną i jakby wygląda na to, że skoncentrować się głównie tylko na sobie. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam, do następnego.